Dzień dobry Państwu, Mikołaj Gwoździowski, program Pytamy Wprost. Można powiedzieć, że dzisiejsza rozmowa zostanie przeprowadzona pod szczególną kontrolą. W studiu telewizji lokalnej gości bowiem tarnobrzeski radny Robert Niedbałowski, przewodniczący Komisji Rewizyjnej. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry słuchaczom i telewidzom.
Nie tak dawno komisja zakończyła kontrolę w Urzędzie Miasta pod kątem nadzoru oraz rozliczenia umów ze stowarzyszeniami w latach dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty czwarty. No i wnioski pokontrolne są zawarte w tym dokumencie, więc przedstawmy może szerszej publiczności, co też takiego komisja się doszukała.
Znaczy powiem jedno, że y, w, najważniejsze jest, że tych stowarzyszeń jest bardzo dużo. Jest to sto dwadzieścia sześć stowarzyszeń zarejestrowanych w Krajowym Rejestrze, czyli w K R S-ie, dwadzieścia sześć stowarzyszeń zwykłych i dwadzieścia siedem oddziałów, które działają na terenie Tarnobrzega.
Mhm.
Komisja rewizyjna na podstawie dokumentów i informacji udzielanych przez urzędników oraz inne osoby, które chciały takich informacji udzielić, stwierdziła, że tylko jedno stowarzyszenie miało i ma w dalszym ciągu największe problemy z rozliczaniem, z prawem i to zostało zawarte w protokole pokontrolnym.
I to stowarzyszenie to?
Tarnobrzeskie Stowarzyszenie Chrońmy Zwierzęta.
No to z czego te problemy wynikają? Może zacznijmy od tych podstaw prawnych, czyli od...
Tak, protokół podzieliłem, podzieliliśmy na trzy części, czyli jedna to jest sytuacja prawna, druga to jest dotacje, granty i umowy, jak były realizowane, no i trzecia stan obecny tego stowarzyszenia.
Mhm.
Mówię, że to była kontrola dotycząca, bazująca na dokumentach, informacjach otrzymanych od urzędników. Nie wchodziliśmy do stowarzyszeń, ponieważ my takich uprawnień nie mamy. Nadzór nad stowarzyszeniami sprawuje pan prezydent. My mieliśmy tylko skontrolować, jak ten nadzór jest realizowany i oraz pod protokołem napisać wnioski według nas, jakie te wnioski powinny być.
Mhm.
Więc podstawowa sprawa zaczęła się w dwudziestym drugim roku, gdzie na trzy osoby w zarządzie tego stowarzyszenia dwie zrezygnowały.
Mhm.
Zrezygnowały i w tym momencie <clears throat> według opracowań prawnych, które posiadał i urząd zewnętrznych, i myśmy te otrzymali te analizy, wynikało, że zarząd w tym momencie już nie istnieje, ponieważ żeby był zarząd, muszą być minimum połowa zarządu, żeby podejmować działania.
Mhm.
Jeżeli jest trzy minus dwa, to jest jeden, nie ma zarządu. W tym momencie pan prezydent powinien wnioskować do K R S-u o ustanowienie kuratora, który by ten zarząd zregenerował, jak to się mówi, uzupełnił, uzupełnił, nie?
Mhm, mhm. Tak, tak.
I to jest nasz jeden z podstawowych zarzutów, że czegoś takiego pan prezydent nie zrobił. Nawet według nas dokumentów, które otrzymaliśmy, wynika, że tak jakby pomagał trochę temu stowarzyszeniowi, stowarzyszeniu, aby, aby oni w tym, w tym, pod takim zarządem w dalszym ciągu istnieli i żeby ten zarząd uzupełnili wbrew prawu i wbrew statutowi, który wtedy obowiązywał.
Mhm. To prawda. Yy, mamy więc chyba pierwszą część za nami. Druga część jest bardziej ciekawsza. Dotacje, granty, umowy, z których wynika, że no od tych czterech, pięciu lat yy, jest widoczny wzrost kwot, na które opiewały umowy.
Tak, to znaczy tu są dwie rzeczy. Jedna to są granty, które są małe w stosunku do tego, co stowarzyszenie otrzymywało.
Mhm. Mhm.
To jest około dziesięć tysięcy złotych. I te granty były, stowarzyszenie otrzymywało co roku, oprócz dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Natomiast no, bulwersującą jest sprawą to, że pomimo tego, że nie rozliczyli za rok dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, dwudziestego trzeciego nie otrzymali, w dwudziestym czwartym roku również otrzymali, nie rozliczając poprzednich y, dotacji.
Mhm.
Dla mnie jest to no, nie, nieuzasadnione, dlaczego to stowarzyszenie w dalszym ciągu otrzymywało to. I druga rzecz jest, to stowarzyszenie, które jest bardzo potrzebne, to znaczy schronisko jest potrzebne miastu, ponieważ miasto realizuje swoje ustawowe obowiązki, czyli wyłapywania i opieka nad bezdomnymi zwierzętami poprzez schronisko, z którym podpisuje umowę.
Mhm.
I takie umowy co roku były podpisywane, tak jak pan tutaj e, zobaczył w protokole.
Mhm.
W dwa tysiące dwudziestym było to dwieście dziesięć tysięcy złotych, w dwudziestym czwartym pięćset cztery tysiące, czyli już wzrost dwuipółkrotny. Myślę, że w tym roku dwudziestym piątym nie widziałem jeszcze tej umowy, ale może być około sześćset tysięcy złotych, czyli razy trzy z dwa tysiące dwudziestego roku. Komisja mm, Otrzymując informacje od osób, które z urzędu, które informowały nas, w jaki sposób jest to wyceniane, w jaki sposób jest przetarg robiony, stwierdziła, że są to takie no, niejasne i niewystarczające dla nas wyjaśnienia, które by spowodowały, żebyśmy w protokole tego nie ujęli, że, że tutaj należy trochę to lepiej dopilnować. Zwłaszcza to, że tak jak stwierdziliśmy w protokole, firma, czyli stowarzyszenie, które wyceniało tą usługę, następnie wygrało to i najczęściej ta kwota, którą wyceniło i kwota, którą miasto podpisała, była bardzo zbliżona.
Mhm. I co więcej, tych środków w ogóle chyba nie powinno dostawać, skoro tam zarząd nie istniał w świetle prawa.
Tak, znaczy według nas nie istniał, natomiast to, co powiedziałem wcześniej, pan prezydent poprzedni doprowadził do tego, że jednak K R S wpisało osobę do, do rejestru sądowego, uzupełniło o jedną osobę i w ten sposób były dwie osoby, które według pana prezydenta już był prawowity zarząd i dlatego w dalszym ciągu te umowy były podpisywane.
Mhm. A jaki jest stan obecny?
Stan obecny, stan obecny jest taki, że w stosunku do jednego członka zarządu, chociaż publicznie ten członek zarządu się już określił, kto to jest, posiada dwadzieścia sześć zarzutów prokuratorskich. Nie jeden, nie dwa, dwadzieścia sześć. I to są zarzuty polegające na działaniu przeciwko stowarzyszeniu, na, na niekorzyść stowarzyszenia, na jego szkodę oraz przeciwko temu, że, że osoba ta podrabiała podpisy.
Mhm.
To są między innymi w tych dwudziestu sześciu zarzutach. I według mnie już na podstawie <clears throat> tych informacji, tych zarzutów w stowarzyszeniu prezydent, który jest obecnie, pan Łukasz Nowak, powinien według, tak jak mamy we wnioskach pokontrolnych, powinien wprowadzić na wniosek K R S-u powinien wprowadzić kuratora, nie komisarza.
Mhm. Mhm. Ale nie zrobił tego.
To znaczy z tego, co słyszę, pan prezydent, bo protokół pokontrolny został zaprezentowany na sesji trzydziestego grudnia, więc mamy trzy tygodnie.
Mhm.
Pan prezydent analizuje ten protokół i nie wiem jeszcze, jakie będą tego konsekwencje, jakie działania będą prezydenta. Natomiast jeżeli pan prezydent nic nie zrobi w tym temacie, według mnie się narazi na jakieś ewentualne No nie zarzuty, ale, ale że, że nic nie zrobił w nadzorze i doprowadził, prawdopodobnie mógł doprowadzić do tego, że środki publiczne w tym stowarzyszeniu są yy, no, marnotrawione albo nie, użyte niezgodnie z przeznaczeniem umowa, umowami.
No to też jak już jesteśmy przy tych zarzutach prokuratorskich, no to według tego raportu wynika, że ówczesny prezydent miasta Tarnobrzega Dariusz Bożek złożył zawiadomienie do prokuratury o postęp, o podejrzeniu popełnienia przestępstwa.
Tak jest. Już ówczesny prezydent stwierdził na podstawie tego, jakie informacje miał, że trzeba zgłosić to do prokuratury.
Mhm.
Jeden z zarzutów na pewno jest związany z tym zgłoszeniem. Pomimo tego nie przeszkadzało mu w dalszym ciągu finansować to stowarzyszenie i nie, nie, nic nie zrobić, aby w tym ten zarząd zmienić. Ja tylko chcę dodać, że bo chodzą, dochodzą takie słuchy do komisji, że, że komisja robi wszystko, żeby to stowarzyszenie czy to schronisko zlikwidować.
Mhm. Mhm.
No nie, mamy bardzo dobrą opinię, jeśli chodzi o działanie tego schroniska, ale działanie to znaczy to są ludzie, którzy tam w, jako wolontariat z pasją przychodzą i pomagają w tym schronisku je prowadzić.
Mhm.
Natomiast co innego jest zarząd, który według mnie, mając jeden z członków zarządu, mając dwadzieścia sześć zarzutów, nie powinien już w tym zarządzie decydować o tym, że i decydować o wydawaniu środków finansowych.
Jeśli chodzi też o wnioski, to właśnie zdaniem komisji należałoby scentralizować nadzór nad stowarzyszeniami, ponieważ obecnie jest to nieefektywne. W jaki sposób, jakby pan to widział?
To znaczy ja no, robiąc kontrolę taką nadzorczą, stwierdziłem, komisja stwierdziła, że, że w różnych wydziałach Urzędu Miasta są, są elementy, którym nad, można nadzorować to stowarzyszenie.
Mhm.
Więc na przykład taki przykład podam, że, że nadzoruje umowę Wydział Środowiska, jeśli chodzi o podpisywanie umów z schroniskiem na temat wyłapywania zwierząt, natomiast granty prowadzi Wydział Partycypacji i jeden wydział nie wie o drugim, że na przykład granty według nas powtarzały się, czyli dotacje do grantów powtarzały się z tym, co było w umowie na wyłapywanie psów, nie? I sterylizację.
To może bardziej powinno się zadbać o współpracę między wydziałami, ale to już jest inny temat. Panie przewodniczący, głośno o potrzebie kontroli było ostatnio w Fundacji Ciepło i Serce odpowiedzialnej za budowę hospicjum paliatywnego w Namiechocinie. Zaapelował o to pański klubowy kolega radny Wacław Golik. Jakie jest pańskie zdanie na ten temat?
To znaczy tak, na pewno to są środki również publiczne i
Mhm.
Ja już sobie wpisałem niestety na, już na dwudziesty szósty rok, że taką kontrolę komisja rewizyjna będzie chciała przeprowadzić. W jaki sposób fundacje, już nie mówimy o stowarzyszeniach, mówimy o fundacjach, które też otrzymują środki z budżetu miasta, w jaki sposób są nadzorowane te środki, czyli jak się podpisuje umowę, czy te umowy są yy, sprawdzane z wykonaniem i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Wiemy już, że, że niektóre umowy są niezgodnie z prawem, na przykład przetargi nie są robione, yy, wiadomo, że jak są jakaś kwota powyżej stu pięćdziesięciu iluś tysięcy złotych, to już musi nawet fundacja zrobić przetargi, jeżeli dostała yy, pieniądze z budżetu miasta.
Mhm.
I tu była, to znaczy tu chodzi o to, że środki te, które fundacja w tej chwili na dwudziesty trzeci, dwudziesty piąty rok nie otrzymała, to była kwestia zamiany tylko, że fundacja nie otrzyma, tylko otrzyma stołówka szkoły podstawowej numer trzy.
Tak.
I to nie było na sesji, tylko to było na, na komisji finansowo-budżetowej, gdzie można było tylko zamienić, wziąć stąd i włożyć tutaj.
Mhm.
Dla nas, <clears throat> bo komisja budżetowa składa się z pięciu członków i było wszyscy pięciu członków było za tym, żeby to zmienić na, nie zabrać generalnie, tylko zamienić na stołówkę, ponieważ stołówka już wymaga remontu i było zagrożenie tego, że ta stołówka zostanie zamknięta, nie? A też około trzysta dzieci tam się stołuje. I dlatego mm, nie, wiem, że niektórzy mówią, że to jest jakaś walka z Kościołem. No nie, jakby pan prezydent wystąpił na sesji Rady Miasta i powiedział, jest tu na stołówkę <clears throat> i również jest tutaj na hospicjum, na pewno wszyscy by podnieśli rękę do góry.
No ale taka kontrola w tej fundacji według pana powinna być przeprowadzona, czy nie?
<clears throat> Ale znowu idziemy, że komisja rewizyjna nie ma możliwości kontrolować ani spółek z Z O O, z, nawet spółek miejskich, ani wchodzić do stowarzyszeń, ani do żadnych fundacji. To ma wyłącznie możliwość nadzór, czyli pan prezydent.
A czy w czasie funkcjonowania obecnej, obecnej komisji rewizyjnej zaobserwowane, zaobserwowane zostały jeszcze jakieś alarmujące nieprawidłowości, na przykład w miejskich spółkach, czy też organach podległych?
Znaczy, no znaczy tak, mamy już plan, który kończymy plan na dwudziesty
Mhm.
dwudziesty czwarty rok, w którym mamy tam kilka kontroli rozpoczętych. Zaraz się skończy następna kontrola dotycząca właśnie nie w spółkach, tak jak ja mówię, nie możemy wchodzić do spółek, możemy tylko sprawdzić, w jaki sposób jest nadzorowana spółka.
Mhm.
I w tym kierunku prawdopodobnie w połowie lutego już będzie protokół pokontrolny, w której no, wykażemy jakieś tam no, nieprawidłowości i tak dalej. Nie?
Temat Fundacji Ciepło i Serce wpisał pan sobie na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, czyli rozumiem, że grafik jest mocno napięty i tych działań kontrolnych jest sporo.
Szósty rok, tak. Ale tak, tak. dwudziesty, dwudziesty piąty już jest w dwudziestym piątym roku plan komisji, który również będzie uchwalony, jest już uchwalony przez komisję rewizyjną, natomiast ma być na sesji trzydziestego, chyba trzydziestego, trzydziestego stycznia, ma być na komisji zatwierdzony przez Radę Miasta.
Mhm. Mhm. Stycznia.
Jeżeli Państwa to interesuje, mogę przeczytać, jakie to mogą być kontrole.
Bardzo proszę.
A czy akurat jest w pierwszym kwartale mamy zakończenie tych, które jeszcze nie dokończyliśmy, czyli zakończenie kontroli w sprawie przestrzegania dyscypliny finansów za lata dziewiętnaście dwadzieścia cztery, które trwa w tej chwili i jest nieskończona. Zakończenie kontroli w sprawie udzielonych ulg, umorzeń w stosunku do osób fizycznych i osób prawnych. I już nowa kontrola, która dopiero będzie rozpoczęta w lutym, kontrola w związku z dokonanym zajęciem komorniczym na rachunkach miasta Tarnobrzegu w roku dwa tysiące dziewiętnastym, którym może widzowie nie wiedzą, ale tak się zdarzyło i, i to jest bardzo ważna rzecz. W drugim kwartale yy, mamy kontrolę w sprawie przestrzegania procedur i regulaminów dotyczących zgłaszania weryfikacji i realizacji budżetów obywatelskich na lata dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Wiąże się z tym, że jest dużo sygnałów o tym, że no, jakoś niejasne są rozstrzygane te budżety obywatelskie, a po drugie no, często są one przez R I O kwestionowane i chcemy się temu przyjrzeć.
Kwestionowane.
W czwartym, trzecim kwartale mamy analiza funkcjonowania oraz kosztów utrzymania i przychodów uzyskanych z szaletów miejskich. <laughs>
A, to bardzo ciekawe. To chyba tam nie będzie dużo, dużo do sprawdzania. Tak coś czuję.
No nie ma, nie ma. Ale właśnie dużo nie ma do sprawdzania, dlatego mamy jeszcze jeden temat. Kontrola wydatków Komisji Rozwiązywania i Problemów Alkoholowych za lata dwadzieścia dwadzieścia cztery, czyli czy komisja wydawała te środki zgodnie z uchwałą Rady Miasta i z interesem publicznym, jakim jest rozwiązywanie tych problemów alkoholowych.
Mhm.
I, i ostatni, yy, yy, ostatnia kontrola w czwartym kwartale. Kontrola procedur zamawiania i realizacji usług zewnętrznych przez publiczne jest jednostki oświatowe. Chodzi o to, że jednostki oświatowe, jest ich trzydzieści chyba dwie, zamawiają usługi na zewnątrz i, i będziemy patrzeć, czy to ekonomicznie jest, że każdy osobno, czy, czy, czy może jeden tylko wygrywa cały czas, tak jak tutaj stowarzyszenie wygrywało z, przez tyle lat.
Mhm.
Także mamy, to są wszystko na podstawie sygnałów, które no, do komisji dochodzą. Nie?
Jest więc co robić. Panie radny, no, naszą rozmowę zdominował temat Stowarzyszenia Chrońmy Zwierzęta, więc my jako media wzorem Komisji Rewizyjnej sprawdzimy tą sprawę. No i będziemy informować opinię publiczną o tym, jaka jest tam sytuacja i co zamierza zrobić z tym prezydent miasta. Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
To był tarnobrzeski radny Robert Niedbałowski, a kto na tym miejscu zasiądzie już w przyszłym tygodniu? Proszę czekać i oglądać program Pytamy Wprost. Do zobaczenia i usłyszenia.